Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmie z serwisu, ale dzisiaj taki krótki, praktycznie niemalże vlogowy. Pokażę Wam kolejną usterkę bardzo charakterystyczną dla pewnego modelu laptopa, a szczegóły po intro. Mowa o Samsungu, tu akurat model NP305E, natomiast ta usterka, już może widzicie niektórzy, o co chodzi, może niekoniecznie, bardzo charakterystyczna, nie tylko w zasadzie dla tego konkretnego modelu NP305. Dlaczego? Moi drodzy, niestety, ale producent, delikatnie mówiąc, dał ciała. Nie pierwszy raz mamy do czynienia z tego typu usterką. Niech się skupi tylko aparat. Widzicie? Klejony praktycznie cały zawias. A komputer trafi jako niedziałający, niestartujący z uszkodzoną płytą główną. Widzicie, w jakim miejscu płyty jesteśmy? Trochę Wam ułatwię sprawę. Gniazdo zasilające. Moi drodzy, niestety usterka bardzo charakterystyczna dla tego modelu, teraz wyciszył, polega na tym, że to może będzie ułatwienie dla niektórych naprawiaczy. W momencie, kiedy pękają gwinty przy palmreście, a w tym modelu zdarza się to bardzo często, w tym momencie tutaj mam jeszcze element metalowy, a płyta główna przychodzi dokładnie w ten sposób. Widzicie, do czego dążę? Kiedy te gwinty są urwane, podnosi się cały zawias i zwiera nam układy, które są tutaj zaraz na wejściu. I przerzucam się na widok z mikroskopu. Metal zaczyna nam zwierać i bardzo często uszkodzeniu ulegają przede wszystkim te dwa dławiki. Tutaj w tym modelu również one były właśnie zwarte. Jeszcze nawet widać gdzieś tam odpryśnięty kawałek lakieru. Na szczęście uszkodzenie nie było jakieś mega duże. Wystarczyła wymiana dławików i sprzęt działa. Plus kondensatora, ponieważ on niestety też dostał. I bardzo często właśnie w tych modelach w ten sposób uszkadza się płyta główna. Jest to uszkodzenie pośrednie, ponieważ ten element tutaj przy tych gwintach, to wszystko na laminacie, tak jak teraz macie, on w ogóle nie jest zabezpieczony. Zdarzają się sytuacje, że tu już niemalże nie ma co naprawiać, ponieważ w miejscach właśnie tych dławików potrafi być wypalenie, niemalże przepalenie do laminatu i zwarcie idzie już głębiej, także w inne warstwy samego laminatu. Tutaj na szczęście było to powierzchniowe, nawet tak naprawdę pole lutownicze za bardzo nie ucierpiało i tak jak widzicie, dało się to przylutować normalnie. Gdyby tutaj było pole uszkodzone, no to wiadomo, wystarczy drucik i mamy cały wielki tutaj element, do którego moglibyśmy się wlutować.
Zwróćcie uwagę przy naprawie, po pierwsze najlepiej wymieniać cały palmrest, niestety ten jest trudno dostępny, więc trzeba sobie radzić inaczej, ale żeby nie doszło do takiej sytuacji, to całą tą część tutaj, jak macie przy gnieździe zasilającym, żeby jak to się urwie z powrotem, czy to w nowym palmreście, używanym palmreście, czy po klejeniu, to żeby przy otwieraniu znowu nam nie zrobiło zwarcia na tych dławikach i tym kondensatorze. Słuchajcie, komputer poskręcany, ten bok nie wygląda jakoś specjalnie zachwycająco. Musieliśmy trochę to uszczelnić, bo niestety palmrestu nie ma. No i zobaczmy. Przycisk się świeci, informacje odnośnie ładowania mamy, a komputer się uruchamia. Była przez moment widać logo, teraz już widzicie, się system ładuje. Nie wiem, w jakim momencie on się wyłączył, więc kto wie, czy system w ogóle zaraz jakiegoś blue screena nie wywali, bo jeżeli akurat do zwarcia doszło w momencie, kiedy system robił coś poważniejszego, no Windows może w ogóle nie wystartować. To, że się włącza, to i tak jest nieźle. I ode mnie to by było w zasadzie na tyle w tym takim krótkim vlogu w zasadzie serwisowym, nawet nie filmie serwisowym, a vlogu serwisowym. Jak będziemy mieli coś ciekawego, to damy wam znać. Ostatnio było trochę zalańców, które tutaj z Piotrem robiliśmy. Wszystkie po jakichś próbach dziwnych naprawy. Jeden ten półroczny, tak, czy prawie roczny zresztą, który był zalany. Tak to wyglądało. Także dużo ciekawych rzeczy, a te najciekawsze postaram się w miarę możliwości nagrać. Ode mnie na tyle, dzięki za uwagę, cześć, hej.